Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gościnnie Basia
Cześć.
i drapiemy po jednej krzyżóweczce. Zdrapaliśmy już to, co widać. Zostały po pięć.
Pięć. Tak.
Tak, pięć. Pięć literek. Na razie ja mam numer dwanaście, a Basia ma numer sześć. Zniżymy. Na razie nic tu nie ma.
Po jedno, ja mam jedno słowo.
Tu jest chyba w ostatniej, nie, B M W.
Trzeciej, tutaj.
A reszta jest...
No.
Nie ma nic. A ja nie mam nic. Brakuje mi L Y. Może coś będzie z tego. No dobrze. Coś tu nie łapie. Ostrość. O. Tak, żeby było. To możesz zacząć drapać. Dwie krzyżówki dojechały. I zobaczymy, polujemy tę pięćsetkę.
A jak mam tutaj z tej strony z góry robić, tak?
No, no.
Aha. O, A. No to może coś tutaj.
A to nie oznacza, że A.
No już dawno nie drapałam tego.
No.
Niczego nie drapałam dawno.
No. Nie ma nic.
No to nic, ale zobaczymy dalej.
No tu patrz, żeby... O, dobra.
To musisz tu podpilnować, bo ja... No może zaskoczy.
No, no może zaskoczy. pięćset, poluję na pięćset cały czas.
No kurczę, coś ostatnio jest kiepścizna. Telotek teraz zarabia.
No. To, co się wygrało, to trzeba oddać.
No tak.
Albo włożyć i potem wygrać.
O, tu powstało słowo haftka. A to jest dopiero pierwsze.
Pierwszy.
Zobaczymy w tej trzeciej, tu już Jacek mówi, jest B M W. Zobaczymy, czy coś tu nowego powstanie.
Dzieci usnęły w końcu, bo już normalnie makabra. No i tak sobie drapiemy pomału.
No. Tu nic nie dało.
No.
Nowego nic nie powstało.
No to jedź dalej.
Wracamy.
Co tam?
Literka S.
S.
To mamy w tym
Patrz, brakuje ci Z, tak jak mi. Może, może, może Z.
w bonusie. Taka literka, która może być, nie?
No. Może, a nie musi.
A tu patrz, jest y, które zapomniałam. O, a tutaj było y, niezdrapane, widzisz.
Mhm, no jest. Ile ja zapominam to.
Dobra, to teraz przejdziemy. Tam nic nie pojawiło się nowego.
No opowiadaj, co tam słychać.
No co mam opowiadać? No, w ogródku musiałabym pojechać, bo ten powstało drugie słowo ser. Yy, buraczki przywieźć na przetwory, żeby zrobić.
Kurde.
Ale tak pogoda, ale pogoda była tak fajna, że szkoda to w ogóle było wykopywać.
Listopad i buraczki jest. Hmm.
Mm.
Teraz będę robił dopiero buraki.
V.
V nie ma nigdzie chyba. Nie widziałem. W każdym razie
Nie. A nie będziemy przy okazji o U.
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 Uskok.
Powstało słowo.
Jest pierwszy.
Tak, tu pierwsze. Tu powstało słowo.
Obu. To chyba drugie, nie?
Tak. No bo tu haftka było. A tutaj? No i co? No i właśnie, no i te buraczki do obiadu. No może zacznę przekopywać. Truskawki się bardzo fajnie przyjęły.
Nie ma. D.
Czyli tutaj nie będzie już wiadomo, że bonusa nie będzie. O, powstało słowo.
Bastard.
Ale to jest dopiero pierwsze.
Tu masz to jeszcze. Nie, tu gdzieś było też już jakieś jedno chyba, nie?
To nie.
Uskok. Bastard.
No i koniec.
No i koniec.
Czyli tu nic. Druga. Co my mamy?
D. D.
No.
No to jeszcze no, też nic.
Ale też nic.
I ostatnia szansa.
Gdzie jest? Tu jest.
Owad to jest trzecie?
Mhm.
Hmm?
Tak, trzecie.
Ser, owad i B M W.
B M W, ser i owad.
O, to jest.
No popatrz, to oddała.
O, kurwa. Nie, tu jeszcze razem mnożnik. Ile jest?
A, uwaga. Raz, dwa.
No to masz dwadzieścia.
No super, patrz, jaka ładna.
Powinno być C C.
Mhm.
C C powinno być, jest?
No to jest, no. Gdzie to one są tu?
No to już dwadzieścia, no to tak już zwrot jest.
Tutaj gdzieś jest to? Nie wiem, nie chcę za dużo tutaj tego odsłaniać, bo ja się na tym nie znam.
Co odsłaniasz tam przecież dwadzieścia złotych. C C jest. C C dwadzieścia złotych w szóstce.
No tu jeszcze jedno zapomniałam, no ale dobra. To już mówię, że jak literki C C, to znaczy, że jest, tak?
Tak.
Aha.
dwadzieścia złotych, czyli zwrot już mamy, bo ja, ja chociażbym tu nic nie miał, to tak będzie zwrot.
Na górkę będzie teraz to twoje będzie.
Dobra, to teraz jedziemy. Literka G. Ja na razie tu nic nie mam. Teraz się zaczną, zaczną się tworzyć, bo tylko żeby się utworzyły, chociaż zwrocik, żeby było co nie coś.
No, no.
Tu nic nie ma. Literka G. Widzisz, musisz drapać ze mną, bo tak to chociaż jakieś dwadzieścia złotych jest, a jak ja drapię, to na razie nie mam nic.
Mhm. Jak sam drapiesz, to nie masz nic.
D. <clears throat> No ostatnio klęska. Nie wiem, urodzaju.
No bo musi teraz lotto swoje zarobić.
No. Co ja tu miałem? D.
To już tak jest.
Nic, kompletnie, ani jednego słowa, no to jest niemożliwe, no.
Hmm.
Coś musi się ułożyć. Jest. Ko- kodeks. Ale to jest pierwsze. Pierwsze słowo dopiero. Też w ostatniej. Literka N.
I zobaczcie, jak ten czas szybko biegnie. Niedawno był pierwszego listopada, krótki tydzień. Ten tydzień też krótki.
N.
Przyszły tydzień już połowa listopada. Ale biegnie ten czas jak szalony.
No.
I. A tu jeszcze jest D. No to tam też nic nie daje. N. N, N, N. Dużo N, ale brakuje. Okno, drugie słowo.
No, to zobacz. Może akurat.
Drugie słowo okno i to wszystko.
A jeszcze dwie, tak?
Nie, dwie.
Zostały?
R.
No.
Już bonusu nie będzie. A, nie, A, A już też nie będzie. Byśmy tu.
Może to jest ta właśnie.
Mhm, tak. To bym tu rozbił bank. Nie, bo za dużo wszystkich tych by było, więc na pewno nie będzie. Jakby to w jednej było, to jeszcze bym mógł się łudzić. Tu będzie coś R. No nie. Wszędzie te A. G było? Czy nie było? Nie.
Jem, jest.
Nie, było. Dobrze, tu.
Jest G tu.
Dobra, R. No niestety, no.
No jeszcze jedna jest.
No wiem, że jeszcze jedna, ale już tu. Aha, tu jeszcze było N. W, W, W. Proszę. No, no W.
L.
L. No. Molo się utworzyło, ale to jest pierwsze i ostatnie. A tu Pluton. Też pierwsze. I w ostatniej L. Ale nie było F. No niestety. No niestety.
No to dobrze, że chociaż ta dała.
Razy dwa. Tu było cztery dyszki. B U. No, no to nic. Najważniejsze, że jest <clears throat> szóstka dała podwójnie, także drapanie za free.
To szóstka.
Dwie dyszki wydane, dwie dyszki odzyskane. Będzie na następne, znaczy w czwartek będzie na u, megalinie za dwadzieścia.
Premierę, tak?
O, megalinie dychę dołoży się i się ekstralinie, bo podwójne uderzenie jest premierowe, także na megalinie jest.
Mm.
Może megalinie pomnożą. Dobra. To by było na tyle. Godzina dwudziesta pierwsza wieczorem.
No ale to raczej będzie jutro.
Wrzucę jutro rano w pracy ten film wrzucę, także będziecie go oglądać rano. Jutro sobie pooglądam premiery wasze, a ja będę miał premierę w środę. Dobra. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, łapki, komentarze.
A ja Was serdecznie pozdrawiam. Może coś tam mojego się nowego pojawi, ale nie wiem, nie obiecuję kiedy. Jak, jak będę miała czas na to, żeby coś nagrać, a nie na szybko coś tam pojechać i zrobić, to wtedy nagram.
No, dobra. Tak, także trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć.
Pozdrawiam. Cześć!